Oh yeah, gram i gadam, witam was bardzo serdecznie, ludziska, z tej strony Solak i witam w kolejnym poradniku serii Call of Duty Black Ops 3 Zombie na mapie Revelations. Yeah! Tak, dawno, dawno nie było mnie, sorry ludziska, ale ponad 2 tygodnie nie było mnie na Steam. Wreszcie po 4 stycznia znalazłem troszeczkę czasu, żeby się ogarnąć i zajrzeć z powrotem do tematu. Słuchajcie, dzisiaj to, co już dawno temu obiecałem, czyli fioletowy Jugger-nog, czyli upgrade'owany Jugger-nog, czyli maska Keepera i też obrońca, jak widzicie tutaj taki delikatny spoiler na początek. Także będzie kilka rzeczy, czyli dwie maski, obrońca, jak je uruchomić, jak je zdobyć. Także cóż, zapraszam do oglądania. No dobrze, zacznijmy sobie od początku, czyli od zbudowania obrońcy, czyli naszego opiekuna. Do tego nam są potrzebne trzy części, czyli czaszka, kryształ i flaga. Te trzy artefakty będą nam potrzebne do zbudowania ołtarza i przywołania obrońcy, więc może zacznijmy od razu od pierwszej czaszki. A więc znajdujemy się na mapie Verrückt, w części mapy Verrückt, gdzie znajdziemy czaszkę, czyli pierwszą część do zbudowania ołtarza, który będzie potrzebny do wywołania obrońcy naszego. Tutaj teraz się zamknę, pokażę wam jeszcze dwie kolejne lokacje w tej części mapy, gdzie może znajdować się czaszka. Dobrze, poznaliśmy wszystkie lokacje czaszki, teraz czas na drugą część, czyli kryształ. Jesteśmy w tej chwili obok skrzynki z losowaniem, czyli między mapą Shangri-La a Eisendrache, czyli oto w tym miejscu, jak widzicie, znajduje się kryształ. Czas podejść do drugiej lokacji. Dobrze, wszystkie lokacje kryształu mamy za sobą. Teraz przechodzimy do mapki Mob of the Dead i do ostatniej części, czyli flagi. Teraz przejdziemy do części mapy Origins i dwie kolejne lokacje tej części.
Dobrze, gdy już mamy wszystkie części, możemy podejść do obojętnie jakiego ołtarza na mapie. Jest 4 lokacje, także pokażę wam każdą z nich. Możemy już w tym momencie zbudować ołtarz i wezwać obrońcę, jeżeli mamy 5000, bo taki właśnie jest koszt naszego obrońcy. Także teraz w tym momencie pokażę wam, gdzie znajdują się kolejne lokacje ołtarza. Eisendrache, Kino, Verrückt i Origins to te lokacje właśnie, które będziecie widzieli tutaj na wideo. Nadmienię tylko to, że obojętnie gdzie zbudujecie, w każdym miejscu pojawi się ołtarz przywołania.
Tu jest. To nagraj.
Dobrze, obrońcę mamy już za sobą właściwie, prawie, dlatego że jeszcze nam będzie on potrzebny, ale teraz przechodzimy do kolejnej części naszego poradnika, czyli jak zrobić maskę Keepera, czyli ulepszony Jugger-nog, ten fioletowy Jugger-nog, i jak zdobyć maskę Wilka, czyli ulepszony Stamina. No więc dobrze jest to robić tutaj, w tym miejscu właśnie. Obrońca nasz musi zabić około 20-30 zombie. Po tym, gdy to zrobi, usłyszymy taki dźwięk. I w tym momencie wiemy, że już nasza maska jest gotowa. Teraz przechodzimy do ulepszonego Staminapa, czyli do maski wilka. W tym celu podczas low gravity musimy w tą wnękę wrzucić granata, by no właśnie pojawiła się czaszka wilka i ją będziemy musieli ładować duszami zombie. Gdy już to zrobimy, a potrzebujemy raptem kilkunastu zombie, usłyszymy taki dźwięk. I to oznacza, że w tym momencie wytworzyła się nam maska wilka i możemy teraz iść do kina na scenę, by ją odebrać. Więc teraz nie pozostało nam nic innego jak iść na scenę i odebrać nasze maski. Jak widzicie, tutaj jest gotowa już Keepera i wilka, czyli przedłużony czas biegu, czyli taki upgrade'owany stamina up.
Powiem wam, że tego tak bardzo nie widać, jeżeli nie macie tego stamina-upa. Trzeba mieć stamina-up i jeszcze maskę wilka. Wtedy to naprawdę widać, że się biegnie, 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 biegnie bez utraty tchu. Tak naprawdę można biegać dużo, o wiele dłużej niż bez samego stamina-upa, ale jak widzicie i tak to daje radę. Jednak jeśli chodzi o Keepera, to tutaj co najważniejsze to jedno trafienie dodatkowe zombie i szereg jeszcze innych tutaj jak widzieliście usprawnień. Jeżeli będziecie chcieli, no to sobie spauzujcie i sobie odczytajcie. No przede wszystkim też fajne jest to też, że obrońca jest o 30 sekund dłużej trwa. Także to naprawdę fajny pomysł z tą maską. Bardzo, ale to bardzo się przydaje, jeżeli robimy easter egga. Także ludziska, to by było na tyle. Mam nadzieję, że wam się poradnik spodobał. Dawajcie je łapeczki w górę, bo jednak takie montaże tutaj mi zajmują troszeczkę czasu. Chłopaki mnie tu wołają już do grania, jeszcze jest w miarę młoda godzina, także słuchajcie ludziska, łapencje w górę, maski dopiero dwie zrobione, jeszcze jest ich aż w sumie 7, także jeszcze 5 będzie do zrobienia, jest w sumie ich 7, tylko dwie w tym poradniku, ale słuchajcie, nie bójcie się, będą kolejne poradniki, będą kolejne części i będą kolejne maski i tak dalej, i tak dalej właściwie, także spokojnie, nie bójcie się, wszystko w swoim czasie. A teraz przejdziemy sobie do czegoś, czego nie robiłem już od ponad miesiąca, czyli takiej mojej ulubionej części i waszej przede wszystkim. Przejdziemy sobie teraz do pozdrowień, także pozdrawiamy John Cena, miło mi, że jesteś tak bardzo długo, Ninja, hashtag Pro, Adix, Ichi, Kulka, Zdziech, XX Elektro XX, Antywirus, ups, Kacper Warpechowski, Dark Master Pro, Tiger Kupiec i Śmierć na czatach. Pozdrawiamy bardzo cieplutko i słuchajcie, komentujcie, subskrybujcie, żeby być na bieżąco i do zobaczenia w następnym wideo. Na razie.
Zombie Apocalypse.